No dzień dobry wszystkim. Witam bardzo serdecznie. Ten tego. Eee, sobota. Bardzo fajny dzień. Słoneczko. No tutaj akurat tutaj ja z tyłu, tu gdzie kury mam, to tutaj jest tak, e, zawsze jest cień, także tu jest tak bardzo, bardzo przyjemnie, ale pogoda dzisiaj bardzo, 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 bardzo taka fajna, słoneczna. Nie jest tak za gorąco, nie jest za zimno, tak akurat ze dwadzieścia osiem stopni może jest. Ja jeszcze tutaj mam wentylator włączony, także tutaj u mnie. Co dzisiaj? Dzisiaj tak. E, kapustka kiszona będzie. Ja nie, nie miałem soli, wysłałem NomPoy, wysłałem NomPoy po sól i pokazałem jej, pokazałem jej, dałem jej skosztować, która to sól, jaka to sól, i pojechała i przywiozła mi glutaminian sodu. <laughs> Glutaminian sodu to też jest sól, tylko taka słodkawa, ale to mi nie o to chodziło. Mi chodziło o zwykłą sól, zwykłą morską, e, najzwyczajniejszą e, sól. O, jest, przyniosła. Przyniosła? Przyniosła. O, zobaczymy, czy to jest morska sól. Tak, tak, to jest morska sól. Tylko że tu piszę po kumersku. Zdenerwowana, bo musiała drugi raz jechać. E, dwa pięćdziesiąt kosztuje, dwa tysiące pięćset, czyli dwa złote pięćdziesiąt groszy. Taka torebka, tu jest, tu jest chyba moje kilo. Nie, sześćset, sześćset chyba gram jest. No ale to jest morska, to jest bardzo dobra. Do tej kapustki, do tej kapustki ona bardzo, bardzo dobrze się nadaje. Także dzisiaj mam w planie tak. Powiem, jaki mam plan dzisiaj. Zrobić tą, e, zrobić tą kapustkę, ukisić. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Sklecić już troszkę to, to łóżko dla Krzysia, te dwa łóżka. No i następna rzecz. E, no dzisiaj urodziny ma Krzysiu i zaprosił mnie na ten, na urodziny, także e, tak gdzieś koło osiemnastej pojadę, wezmę też NomPoy ze sobą, bo, bo tam jest basen i ona tam się będzie, będzie miała tam zajęcia, a poza tym tam będą e, Khmerzy też, także będzie sobie mogła tam z nimi porozmawiać.
E, no bo tak ona się tak, jak, jak tylko sami Polacy są, no to ona tak się średnio, średnio czuje i wtedy bierze za ten, za telefon. A jak ma, jak ma tam znajomych jakichś Khmerów, no to, no to wtedy tam ma, se robi zajęcie i wtedy telefon y, odkłada. Także dzisiaj nie wiem, czy zrealizuję ten plan dzisiaj, e, ale się postaram. No, pierwsza rzecz to jest kapustka. A teraz jest godzina chyba dziesiąta, także mam bardzo, bardzo dużo czasu, jak zwykle. <laughs> To jednak do pierogów z kapustą i z grzybami musi być e, kapusta e, kiszona. A ta, ja tu już robiłem kapustę kiszoną. Ona tutaj jest, po, po kilku dniach jest niesamowicie kwaśna. Bardzo taka, bardzo kwaskowata, taka bardzo wyraźna. Ta kwasowość jest taka bardzo wyraźna. Nie wiem, od czego to zależy, no, no, no chyba ta kapusta, no inaczej, na, w innych warunkach jest tutaj mm, uprawiana i dlatego ona ma tą kwasowość taką, no ten kwas tak fajnie się wydziela. Także za chwilę wracam. No powiem tak, że nie za wiele tej kapusty, jak się ona się, jak ona się ubiła, jak ja ją ubiłem tak, żeby aż sok puściła, to już nie za wiele tej kapusty zostało. No ale nic, trudno. Bo ja ostatnio zrobiłem tak dużo, taki, ta, taki słój i jakoś nie zjadłem za bardzo, bo ona mi się popsuła czy coś takiego. Także chyba nawet lepiej tak, że, e, że jest trochę mniej, to na pewno ją zeżrę. Zeżrę. <laughs> No dobra, odstawiam. Nie wiem, niech ona sobie ten fermentuje. Może nie będę zakręcał na full, tylko ten. Zostawię troszeczkę y, uchylony. Zobaczymy po, po dwóch, trzech dniach. Bo y, kapustka jednak troszeczkę dłużej niż ogórki, bo ogórki po jednym dniu, maksymalnie dwa już się nadają do jedzenia. A może by tak golonkę w bigosie, golonkę w kapuście. Tak żeby y, pół na pół, tak kwaśnej kapusty i, i połowę słodkiej. Ja nigdy tego nie robiłem, takiej golonki w kapuście, ale sprawdzę w tych na, na tutorialach, sprawdzę na, na YouTubie.
Parę wersji zobaczę i tam ja zrobię po, po swojemu. Znaczy to jeszcze nie jest pewne, nie? Tak teraz mi przyszła taka myśl do głowy, bo tutaj siedzę z kurami. Kury chodzą tak sobie obojętnie, kaczki tam dalej, kogut, kogut też tam siedzi. Tutaj te stałe kwoki cały czas siedzą na tym gnieździe, chociaż tam jajek nie ma, bo ja im zabieram te jajka, bo nie chcę mieć na razie kurczaków. Chyba tam jakieś jajko jest teraz, zaraz zobaczę. Chyba coś zniosły. Zaraz zobaczymy. No to są... No jest jedno jajko. A tamta kura? Tamta ma coś? Nie wiem, nie widzę. No kwoki, one cały czas, one cały czas chcą siedzieć na, na tym, cały czas chcą siedzieć na gnieździe. Nie, nie wychodzą prawie z tego gniazda. Ja zabieram im te jajka, a one dalej tam siedzą. <laughs> No właśnie, tutaj NomPoy, NomPoy mi podsunęła bardzo fajny pomysł na, bo to jest takie tutaj bardzo ciekawe. Czyli nic, czyli nic nie dzieje się bez przyczyny. Ona, ona mi przyniosła ten, ja ją wysłałem po sól, a ona mi przyniosła glutaminian sodu. I, i właśnie taki fajny pomysł mi podsunęła porozmawiania właśnie na temat tego glutaminianu sodu, bo on jest tutaj bardzo powszechnie używany, może nad, troszeczkę nawet nadużywany, ale jeśli ktoś go stosuje w odpowiednich ilościach, to czy ja może, może tutaj, yy, może tutaj troszeczkę poczytam na ten temat. Yy, tutaj mam taką mądrą osobę w, w telefonie, która mi te wszystkie rzeczy tutaj yy, wyjaśnia, bo ja nie wiem wszystkiego, jak coś, coś mi nie, coś nie wiem, no to się tutaj pytam tej bardzo mądrej osoby w, w telefonie i ona mi bardzo fajnie tutaj odpowiada, więc tak. Zarówno glutaminian sodu, M S G to jest skrót, jak i sól kuchenna, chlorek sodu są dodatkami do żywności, które w nadmiarze mogą mieć negatywny wpływ na zdrowie. Jednak ich mechanizmy działają i związane z nimi zagrożenia są nieco, nieco inne. Czyli zaczynamy od M S G, czyli glutaminian sodu. Co to jest? M S G to sól sodowa kwasu glutaminianowego, aminokwasu naturalnie występującego w wielu produktach spożywczych, na przykład. Czyli naturalnie występuje ten glutaminian sodu również w, w, w pomidorach, w grzybach, w serze, w mięsie, w mleku, mleku matki. Jest stosowany jako wzmacniacz smaku.
E, bezpieczeństwo. Większość badań naukowych oraz organizacji takie jak Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności i Amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków uznają glutaminian sodu za substancję bezpieczną w umiarkowanych ilościach. Jest on na liście GRAS, Generalny Recognized as Safe, czyli że jest bezpieczny. Potencjalne kontrowersje. Syndrom chińskiej restauracji. To jest takie w cudzysłowie. Dawniej yy, obarczano go winą za bóle głowy, drętwienia karku, osłabienie czy kołatanie serca po spożyciu potraw azjatyckich. Współczesne badania w większości nie potwierdzają bezpośredniego związku przyczynowego, a objawy te mogą być związane z innymi składnikami potraw, na przykład jak orzechy, owoce morza czy przyprawy, lub ogólnie z nadmiernym spożyciem żywności przetworzonej. Nadwrażliwość. Niewielka grupa osób może być nadwrażliwa na wysokie dawki M S G, czyli tego glutaminianu sodu, co może powodować przejściowe dolegliwości. Wpływ na apetyt M S G. Wzmacnia smak potraw, co może prowadzić do nadmiernego spożycia jedzenia, zwłaszcza żywności przetworzonej, która często jest wysokokaloryczna i zawiera dużo tłuszczu oraz soli. W ten sposób pośrednio może przyczyniać się do otyłości. Badania na zwierzętach przeprowadzane były również. Niektóre badania na zwierzętach wykazały negatywne skutki spożycia bardzo dużych dawek M S G, na przykład uszkodzenie narządów wewnętrznych. Jednak te dawki znacznie przekraczały typowe spożycie przez ludzi. No bo to się tutaj i no aha, ja jeszcze chciałem zaznaczyć, że ja bardzo lubię ten glutaminian sodu. Ja go dodaję do jakichś tam sosików czy do jakiejś zupy i faktycznie on, on dodaje tego smaku, tego, tam jest ten, ten lekka ta nutka tego cukru i, i, i on naprawdę dodaje tego smaku. Ja też tego nie nadużywam. Ja dużo mniej tego stosuję na przykład niż soli, ale stosuję to do, do swoich potraw. I teraz tak. Zalety. Umożliwia zmniejszenie ilości soli w produkcji spożywczych, co może być korzystne dla osób z nadciśnieniem. Czyli, e, czyli jest jednak zaleta tej, że, że lepiej jest, w niektórych wypadkach lepiej jest spożywać ten glutaminian sodu niż sól. I teraz tutaj o soli kuchennej e, poczytam troszkę, czyli to jest chlorek sodu. Co to jest? Chlorek sodu jest podstawowym źródłem sodu w diecie. Sód jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania organizmu, między innymi równowaga wodno-elektrolitowa, praca mięśni i nerwów, ale jego nadmiar jest szkodliwy. Szkodliwość. Nadmierne spożycie soli jest powszechnie uznanym czynnikiem ryzyka dla zdrowia. Nadciśnienie tętnicze to naj, najpoważniejsze i najlepiej udokumentowane zagrożenie. Wysokie spożycie sodu, czyli soli, prowadzi do zatrzymania wody w organizmie i zwiększa y, objętość krwi, co obciąża serce i naczynia krwionośne.
Choroby serca i udary. Nadciśnienie jest głównym czynnikiem ryzyka chorób układu krążenia. Choroby nerek. Nadmiar sodu obciąża nerki. Osteoporoza. Wysokie spożycie sodu może zwiększyć wydalanie wapnia z moczem. Nowotwory żołądka. Badania wskazują na związek między wysokim spożyciem soli a zwiększonym ryzykiem raka żołądka. I teraz porównanie tej szkodliwości. Generalnie nadmierne spożycie soli kuchennej jest uznawane za znacznie bądź szkodliwe dla zdrowia publicznego niż umiarkowane spożycie glutaminianu sodu. Jeszcze raz to przeczytam. Bo, bo ludzie bardzo się bronią, czytają tam te, te składy, te przepisy i bardzo się bronią od tego glutaminianu sodu, że to jest takie szkodliwe, że to jest trucizna czy coś. Ja jeszcze raz, jeszcze raz przeczytam tutaj to zdanie tego mądrego człowieka, może nie człowieka, co mi tutaj podpowiada. Generalnie nadmierne spożycie soli kuchennej jest uznawane za znacznie bardziej szkodliwe dla zdrowia publicznego niż umiarkowane spożycie glutaminianu sodu. Także chciałbym właśnie tym zdaniem rozwiać ten, ten mit o, tej, o tym glutaminianie sodu, że on jest taki wredny, taki szkodliwy, że e, no oczywiście, że wszystkie, wszystko w nadmiarze, wszystko w nadmiarze, jak jest umiarkowane, jak jest umiarkowane coś stosowane, to wiadomo, że to nie jest szkodliwe. W nadmiernych ilościach to wszystko jest szkodliwe. I, i tutaj przeczytam te problemy. Powszechność i skala problemów. Większość produkcji spożywcza znacznie więcej yy, wie, większość, przepraszam, większość populacji spożywa znacznie więcej soli niż zalecane dzienne normy, co przyczynia się do głębokiej epidemii nadciśnienia i chorób sercowo-naczyniowych. Problemy związane z M S G, o ile występują, dotyczą znacznie mniejszej grupy osób i są zazwyczaj mniej poważne. Udowodnione skutki. Szkodliwy wpływ nadmiernego spożycia soli na ciśnienie krwi i układ krążenia jest e, bezsprzecznie udowodnionym licznymi badaniami naukowymi. W przypadku M S G wiele zarzutów nie zostało potwierdzonych, a jego negatywne działanie objawia się głównie przy bardzo dużych dawkach lub u osób wrażliwych. Funkcja. Sól jest używana jako konserwant i podstawowy składnik smaku, co często prowadzi do dodawania jej w dużych ilościach do żywności przetworzonej. M S G natomiast, czyli glutaminian sodu, jest wzmacniaczem smaku, a co ciekawe, może nawet pomóc w ograniczeniu ilości dodawanej soli, ponieważ wzmacnia percepcję słonego smaku. Tak, bo glutaminian sodu, on jest <clears throat> On jest i słodki troszeczkę, i troszeczkę słony. I, i tam jest tak fajnie to wszystko zbalansowane, że, że jak się doda go do jakiejś tam, do jakiejś tam potrawy, do jakiegoś sosu, to faktycznie nie trzeba aż tyle soli, bo w, w nim jest i sól, i jest y, cukier. A cukier też w zasadzie też dodajemy do potraw. Jak, jak nie dodajemy glutaminianu sodu, no to mm, dodajemy sól i dodajemy cukier też, żeby, żeby też podbić ten smak tej potrawy. No i tutaj podsumowując, chociaż to już jest podsumowanie, chociaż glutaminian sodu budzi kontrowersje i często jest demonizowany, to co powiedziałem, jego szkodliwość w umiarkowanych ilościach nie jest potwierdzona w takim stopniu jak szkodliwość nadmiernego spożycia soli. Czyli to jest, to już jest taki argument, to już jest taki argument yy, naprawdę przeważający to, że, że glutaminian sodu nie jest szkodliwy. Głównym problemem dietetycznym jest nadmiar sodu w diecie, niezależnie od tego, czy pochodzi on z soli kuchennej, czy w mniejszym stopniu z glutaminianu sodu. Kluczem do zdrowej diety jest umiar i unikanie nadmiernego przetwo- e, nadmiernie przetworzonej żywności, która często zawiera zarówno dużo soli, jak i glutaminianu sodu, a także cukru i niezdrowych tłuszczów. Także e, no jeszcze raz, jeszcze raz to powtarzam, bo chcę, to jest takie, to jest takie moje, moje odczucie. Nie wiem, może ktoś ma tam jakieś, e, jakieś e, inne na ten temat zdanie, może jak coś tam amerykańscy naukowcy gdzieś tam coś udowodnili, że w tym glutaminianie sodu jest jakaś tam substancja taka, która może, e, no nie wiem, zrujnować organizm albo coś takiego. Nie wiem. No przeczytałem tutaj e, od, e, od tego mojego gościa z, tutaj z telefonu, on mi to napisał. To są zebrane, to są tak jakby zebrane informacje z całego świata na ten, e, na ten temat, na podstawie różnych tam badań, na podstawie e, różnych tam instytutów czy coś takiego. No także, także bardzo ciekawy temat. Także dziękuję bardzo NomPoy za to, że <laughs> dzisiaj przywiozła mi e, zamiast soli, bo chciałem sól do, do e, kiszenia tej kapusty i dziękuję bardzo NomPoy za to, że e, przywiozła mi ten glutaminian sodu, bo dzięki temu e, e, rozwinąłem ten temat na temat, e, na temat glutaminianu sodu. Także dzięki serdeczne i zapraszam do oglądania. I teraz poproszę NomPoy, żeby NomPoy też zaprosiła do oglądania. NomPoy, NomPoy chciała zaprosić do oglądania, bo dzięki niej dzisiaj mam bardzo fajny temat. Pój.
Mm. <laughs> Ona się teraz delektuje, delektuje się tym e, mom mom. To jest mom mom, yeah? This mom mom is milk. Milk. <laughs>
Zapraszamy do oglądania.
Hey, not nice. Tak, zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do, zapraszamy do oglądania.
A, good, good, good. No ona była ten, była, bo musiała, troszeczkę się zdenerwowała, bo musiałem ją, bo drugi raz ją wysłałem do, e, drugi raz ją wysłałem po ten, po, bo powiedziałem, że ten glutaminian sodu ja nie chcę, że ja chcę sól i, i dałem jej, dałem jej taki sample, dałem jej troszeczkę soli, żeby, żeby pokazała, e, no, że, że ona chce sól. <laughs> Mm. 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 <laughs> Mm. Mm. Ona ma dzisiaj wolne. Ona dzisiaj jest, dzisiaj jest szczęśliwa. P days no school. P days no school. Good? You dancing. P days no school. <laughs>
Boy.
Huh?
Boy.
Pompoj? NomPoy pompoj? What? NomPoy pompoj? No pompoj. No pompoj.
Boy.
<laughs> No idzie do siebie do pokoju. A tu oczywiście proszę. Tu jest moje, tu jest moje zwierzę, bo ono, to zwierzę, ono sobie tutaj znajduje takie miejsce, gdzie jest taki przewiew delikatny i on tutaj się zawsze układa. Co, Pikulek? Chodź, maluni. Chodź, on lubi tak, on lubi jak ja go wezmę, on, on tak na ten, na ramię i tu mi mruczy. Tak, mruczy kotek, tak. <clears throat> Co by rybcie by się zjadło, co? Czy rybcie by się zjadło, czy gekonika by się jakiegoś złapało, co? Tu łapiesz gekoniki i zamęczysz, nie zjadasz tych gekoników. No. Szkoda, takie fajne gekoniki <laughs> tutaj są. No, bo on łapie, łapie te gekony. No i, i, i podrzuca je, no i zamęczy takie, bo ten gekonik to jest taki delikatny, taka galaretka. <laughs> I on go pacnie raz, pacnie go raz łapą i już jest po gekonie, no. Znaczy on tam przez chwilę jeszcze ucieka, próbuje uciec ten gekon. No ale to już nie ten.
Mm. Cały czas łazi za mną. Tam, gdzie słyszy mój głos, to on tam musi być w pobliżu, no. Cały czas, no. Nie daje mi spokoju. <laughs> Tak, Kikuś. Chodź, Kikulki, chodź. Chodź, maluni, chodź. Chodź tutaj rejon, obejrzyj rejon, kurki. Czy są, czy kaczuszki są wszystkie, no. Są wszystkie kaczuszki. Wszystkie dwie. <laughs> No, kurki są. On tak, on tak jak wychodzi na, na ten, wychodzi na rejon, to tak chodzi, żeby za czasem tam nie, przesz-, nie przeszkadzać tym kurkom, kogutowi, żeby nie wejść w drogę, bo kogut, bo kogut, y, ten, kogut się stroszy jak ten. O, o, jak fajniasko, o, o, jak fajnie. Pobawiłby się kotek troszkę, tak. Pobawiłby się, no. Pobawiłby się troszkę koteczek, no. Nikt się nie bawi z kotkiem, tak. Idź przynieś jakąś jaszczureczkę albo coś, to będziesz miał zabawę. Składam wyrko. Bardzo solidne, mocne, przygotowane do rozmnażania. Bardzo mocne.
No nagrałem taki fragment, jak, jak składam mebelki, bo akurat wziąłem telefon i, i, i taki komentarz mi się odsłonił. E, czemu nie nagrywasz, jak robisz mebelki? Ja, ja wiele razy już to nagrywałem, dużo wcześniej, ale to już jest tyle odcinków, że to ciężko tam się dokopać. Także dzisiaj, dzisiaj nagrałem kawałek, jak składam ten, jak składam y, łóżko, specjalne łóżko przygotowane, wiadomo do czego. Hard, hard, hard use. <laughs> Zrobiłem tą, to jest ta frema, to jest ten spód. Takie wzmocnienie zrobiłem. Tutaj ten, tu ma, to będą nóżki. Tu już nóżki mam przygotowane. No, takie w ten sposób, o, także, że ta frema będzie e, w ten sposób, o, że to będą tylne te nóżki, a, a tu są krótsze te przednie. Czyli to będzie od głowy, a to będzie od, od, yy, ja pokażę tak mniej więcej, jak to będzie, nie? O, tak będzie w ten sposób. Coś takiego.
Może tu będzie lepiej widać. O tak. O, to będzie w ten sposób. Tak będzie tak. To to będzie przód. To będzie przód, a tył będzie, głowa będzie, głowa będzie z, dłuższe nogi, bo jeszcze, jeszcze tam przy głowie muszę zrobić takie, takie jakby oparcie, oparcie na głowę. Także to chyba dzisiaj na tyle, bo, bo ten, bo gościa mam, gości jest, jedzie z Egiptu. <laughs> O, kurki, dałem kurkom arbuz. Arbuzik ja je. To jest ten arbuz, co, yy, co od tej pani, od tej babci tam yy, kupiłem. Dzisiaj chyba też do tej babci pojadę, bo mam ochotę właśnie na takiego banana smażonego, bo ten banan tak mi posmakował. Ja, ja jadłem banany. Jadłem banany już takie, z, no, takie w cieście naleśnikowym, ale ten banan mi tak wyjątkowo, wyjątkowo smakował. To taka babcina robota, no to jest, to jest coś innego. No pyszny był, po prostu był pyszny. A poza tym bardzo tanio ona tam ma.